Witam Państwa serdecznie, witam wszystkie wagi na kanale. Cieszę się, że ze mną jesteście, że oglądacie, że Wam się to podoba, że subskrybujecie, coraz więcej Was tutaj przybywa. Cieszę się z wszystkich lajków, jak również też dziękuję za wszelkie komentarze. Zawsze w komentarzu możecie coś też napisać, co chcielibyście usłyszeć tutaj, żebym mogła dla Was jakiś rozkład przygotować dla Waszego znaku zodiaku. Oczywiście w związku z tym, że tak dużo Was jest, postanowiłam zrobić taką małą interakcję, więc po obejrzeniu tego filmu napiszcie w komentarzu swoją datę urodzenia, imię i pytanie, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź ode mnie. Również jeśli nie chcecie się pytać o siebie, to możecie zapytać o kogoś. Wtedy podajecie datę urodzenia tej osoby, imię i piszecie pytanie, jakie chcielibyście uzyskać na temat tej osoby. Ja wtedy w osobnym nagraniu wylosuję dla Was spośród wszystkich wag 3 osoby, którym będę mogła rozłożyć takie karty i oczywiście też w osobnym nagraniu prześlę Wam odpowiedzi właśnie na Wasze pytania dla tych, którzy zostali wylosowani. A teraz w związku z tym, że też dużo Was jest 50 plus i więcej, <laughs> więc postanowiłam, że zrobię na początek karty dla wszystkich osób 50 plus, 60 plus i więcej na temat kart, ponieważ usłyszałam, że jestem jedyną osobą, która robi takie karty, no to się cieszę. Zobaczymy najpierw dla Was to, co będzie w finansach dla wszystkich osób spod znaku wagi 50 plus i więcej, co będzie w finansach. Tu jest pokazane tak, że na pewno jeśli chodzi o sprawy finansowe, to widać, że będziecie musieli dużo przezwyciężyć. Tu jest pokazane, że nie będzie lepszej sytuacji, chyba że coś nowego zrobicie, skorzystacie z nowej propozycji, z nowych jakichś wyzwań, no to wtedy macie taką szansę, bo tu karty pokazują, że dużo się zmieni, Ale jeszcze nie teraz, jeszcze ten tydzień widać, że będzie taki, jaki był, chyba że będziecie chcieli coś na siłę zmienić, wtedy macie szansę jak najbardziej, a tak po prostu bez Waszej ingerencji to widać, że tutaj te finanse niewiele się zmienią, ale nie będzie po prostu strat. Zobaczymy, jak będzie wyglądało dla Was zdrowie, dla wszystkich wag, które skończyły 50 lat, albo 60, albo więcej. Zobaczymy, jak będzie wyglądało zdrowie. Tutaj jest pokazane, że należałoby zwrócić uwagę na to, co tutaj w Waszym organizmie jest. Widać, że są czasami macie dolegliwości wcześniejsze, może być to od strony jelit i nie zwracacie uwagi, być może coś Wam szkodzi, być może też czasami na skutek stresów jest taki przejściowy problem z jelitami tutaj pokazany, ale niektórzy mają to dłuższy czas od dzieciństwa, więc nic w związku z tym się nie dzieje. Zresztą nie widać, żeby jakieś poważne zachorowanie wystąpiło dla Was. Zobaczę z kart klasycznych dla wszystkich wag to, co Was czeka teraz w ciągu tego tygodnia. Z kart klasycznych, które są ze mną od samego początku, kiedy zaczęłam rozkładać karty. Zobaczymy, co tutaj jest. No na pewno tutaj musicie zwrócić uwagę, macie jakieś para, małżeństwo, która na pewno będzie miała istotne znaczenie, żeby się z Wami zobaczyć. Jest pokazana uroczystość, ale też to oznacza, żeby zwrócić uwagę na plotki. Jest osoba, właśnie tutaj mówię o parze, jest to szatynka i mężczyzna, który jest od niej starszy, ma troszkę ciemniejsze włosy. Tu widać, że oni mocno będą ingerować w wasz związek, a bardzo duży mają wpływ na jakiegoś mężczyznę, czyli jeśli jesteś mężczyzną spod znaku wagi, to uważaj, a jeśli jesteś kobietą, to też uważaj na swojego mężczyznę, gdzie taka para może mieć istotne znaczenie, może przekonywać do czegoś. Tu jest pokazane, że macie też do załatwienia sprawę związaną z samochodem. Karty też pokazują, że na pewno będzie jakaś wiadomość o przyjeździe niespodziewanych gości, więc też tutaj gościem może być mężczyzna o ciemnych włosach, ale karty też pokazują, że również niekoniecznie to musi być jakiś tam partner, jakaś osoba, z którą by tam Was coś miało wiązać, bo nie zawsze tak musi być.
Dobrze, zobaczymy, co teraz jest nowego w relacji. Zobaczymy, co tutaj mamy w kartach, jeśli chodzi o osoby, które są w związku. Zobaczymy, co tu jest. Więc tak, na pewno tu jest pokazane, że powinniście zwrócić uwagę na swojego partnera, partnerkę. Widać, że bardzo będzie się starać, a Wy jesteście tacy roszczeniowi. Widać, że powinniście zacząć doceniać drugą osobę, która też dla Was robi. Warto też docenić po prostu nawet takie drobne rzeczy, które są w Waszej relacji, są miłe, serdeczne, coś, co jest może niezauważalne na co dzień, ale powinniście na to spojrzeć troszkę, na tą swoją partnerkę czy partnera w taki sposób, za co tak naprawdę jesteście z nią czy z nim i właściwie co jest dla Was wartością w tej relacji. Tak, to będzie dosyć <laughs> ważne na ten tydzień, żebyście na to zwrócili uwagę, to na pewno poprawi Waszą relację. Zobaczymy, co będzie nowego dla osób, które są samotne, dla singli. Tutaj oni chcą odzyskać swoją partnerkę, mężczyźni. Jest to możliwe, tu jest pokazana akceptacja, ta kobieta o Was myśli i to przeważnie tutaj o mężczyzn chodzi, którzy by chcieli odzyskać kobietę. Natomiast o kobiety tutaj widać, że niewiele się zmieni, te, które są same, chyba że same będą szukać, natomiast mężczyźni będą starali się odzyskać kobietę swojego życia i macie tutaj akceptację od losu, więc ten tydzień jest dla Was jak najbardziej, żebyście mogli się o to postarać. Macie szansę z powrotem naprawić swój błąd, spróbować jeszcze raz. Zobaczymy, co on, ona chce Tobie przekazać. Zobaczymy, co tam myśli i jaką informację chciałaby dla Was przekazać. Chcę Wam powiedzieć to, co naprawdę czuję, a czuję uczucie, czuję miłość, czuję coś, czego nie czuł, nie czuła już bardzo dawno, więc to jest to, co chcę Wam powiedzieć. Więc czasami warto też od siebie coś takiego powiedzieć, to uzyskacie też i taką informację od tej drugiej osoby. Dobrze, teraz zobaczymy dla Was tutaj, dla wszystkich uwag, zobaczymy, co macie w karcie Lenormand, przesłanie Z wszechświata. Zobaczymy, co tu mamy. Kłopoty i niepokój. Więc są jakieś tutaj przed Wami kłopoty, z którymi będziecie musieli sobie poradzić. Ale karty pokazują, że możecie takich kłopotów uniknąć. Te kłopoty, patrząc na te wszystkie tutaj karty, mogą dotyczyć spraw zawodowych i ludzi, którzy są związani z Waszą pracą, więc jak najbardziej na to zwróćcie uwagę i starajcie się uniknąć takiego problemu, bo karty nie są po to, żeby rozwijać ten kłopot, tylko raczej, żeby unikać tego kłopotu, więc możecie uniknąć różnych sytuacji, znając taką informację. To wszystko, co dzisiaj mogę dla Was przekazać na ten czas. Bardzo Wam dziękuję za słuchanie i również jak chcecie coś dodać, to możecie też, co byście chcieli usłyszeć, napisać w komentarzu. Nie zapomnijcie o tej interakcji, o której powiedziałam na początku. No i dziękuję Wam serdecznie za wszelkie lajki, które dojdą i za wszelkie komentarze, które będziecie do mnie pisać, a nowe osoby przypominam o subskrypcji. To pomoże rozwijać mój kanał. <clears throat> Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia, do następnego razu.